Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku, właśnie lista. No może nie lista, ale taka dywagacja, no mamy czasy jakie mamy. I mógłbym stworzyć listę samochodów, ale byłoby to bezsensowne. Samochodów na trudny czas. Czas konfliktu, który trwa za granicą i mówię, tworzyłbym tą listę, ale to jest bez sensu. Po prostu omówmy sobie podstawowe rzeczy, no bo czy jest to realne? No wiecie, kiedy wprowadza się, zwiększa się P K B obronności kraju, pierw się rozbierało kraj z wojska, teraz się uzbraja go z powrotem, cała Unia się zbroi, wszyscy się zbroją, no coś jest na rzeczy. Ceny złota wystrzeliły w górę niebiotycznie, niebiotycznie za uncję w ciągu paru miesięcy o nawet sześć tysięcy złotych. To jest, to jest potężna liczba nieznana do tej pory w historii. Więc to z reguły zwiastuje, że coś się może wydarzyć, a nie musi. Natomiast musimy być pewnie świadomi nie tylko tematów pod tytułem gdzie się schować, jak się schować, bo to nie jest kanał dla prepersów, choć sam trochę lubię w takie rzeczy się bawić. Bunkry, nie bunkry, inne. Natomiast motoryzacyjnie powiedzmy sobie jedno. Jakie samochody są najlepsze w czasie konfliktu, w czasie kryzysu, który może nastąpić i by, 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 by nastąpił. Ewentualnie mówię by, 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 na zasadzie nie do powiedzenia. Przede wszystkim jedna ważna rzecz. Co się dzieje, kiedy wybucha jakikolwiek problem? Na przykład pamiętacie C dziewiętnaście obywatela? Ludzie nie wiedzieli, co się stanie. Zaczęło znikać masowo paliwo ze stacji. Zaczęło po prostu być obrzydliwie. Kiedy coś się dzieje, jakieś drony spadają i tak dalej, ludzie wpadają w panikę. Pierwsze co, zaczyna znikać podstawowa rzecz, paliwo, żywność i tak dalej. Nie? W sklepach, jak był C dziewiętnaście, żarcie znikało na potęgę, potem było wyrzucane, no ale takie jest życie. Więc motoryzacyjnie, kiedy następuje konflikt, no to samochód jaki bierzemy? No taki, który nie potrzebuje żadnego paliwa znanego nam ze stacji. No tak, a jak wy sobie wyobrażacie, moment, w którym wybucha konflikt, no i granice naszego państwa zostają naruszone. czterdzieści milionów Polaków rzuca się w nie wiadomo co, żeby napełnić agregaty, samochody, bańki z paliwem i tak dalej. Wy myślicie, że wy zatankujecie jakiekolwiek paliwo ze stacji? No to znaczy, że macie się teraz zbroić w paliwo? No to też bzdura, dlatego że paliwo ma swoją czasową wytrzymałość. Benzyna tragedia, to jest parę miesięcy. No diesel no, po roku jeszcze. Więc jakie auto jest najlepsze w czasach, kiedy wybucha taka, a nie inna sytuacja? Samochód napędzany pompą rotacyjną, rotacyjną, po prostu samochody na pompach. Samochody na pompach, takie silniki jak na przykład jeden dziewięć jeden Z, albo troszeczkę późniejsza wersja, ale jeszcze nie na pompowtrysku, choć pompowtrysk jeszcze może być. Auta z common railem? Absolutnie nie. A dlaczego mówimy o dieslach? Wyobraź sobie sytuację, że do diesla zalejesz starego wszystko. Sprawdzaliśmy na hamowniach, jeszcze w tune-upach nagrywałem, Golfa jeden dziewięć T D I na przykład na pompie. Zalewaliśmy zużyty olej przekładniowy ze skrzyni, to auto generowało jeszcze więcej mocy. Możesz zalać do niego wszystko.
Olej po frytkach, przepracowany olej po frytkach, cokolwiek, co jest olejem, możesz do niego wrzucić. Możesz zużyty olej silnikowy, przekładniowy, jakikolwiek i ten samochód na tym pojedzie. Więc to jest bardzo ważne. W samym otwarciu takiego zestawienia przede wszystkim mówmy o rodzajach napędów, czyli mówmy o silnikach wysokoprężnych, mówmy o starych podstawowych dieslach, gdzie je spotkamy. Golf trzy, Passat B pięć, w takich samochodach. Golf dwa, no to już muzeum, nie? Ale na przykład w B M W gdzie spotkamy? No Stasiu, gdzie spotkamy taką pompę? No, no. W T D S-ie, dokładnie tak. I mimo, że nie grzeszył T D S tutaj niezawodnością ta pompa, bo tam nastawniki siadały na ciepłym, po prostu dłużej kręcił, no to dalej ten samochód był w stanie przeżreć wszystko. Co jeszcze? Te silniki są niskoawaryjne, bym powiedział praktycznie bezawaryjne. Świeca żarowa jest tam figurantem, żeby pomóc tylko się rozpa- rozpalić przy mrozach, a bez tego też odpala, tylko po prostu chwilę kopci na biało. Prądu nie musi tak naprawdę, jeżeli już się uruchomi, można wyjąć akumulator i w większości starych jednostek po prostu perpetuum mobile działa alternatorem. Dobieramy sobie jednostki, które były na pompach. Czy to będzie grupa Waga, czy to grupa B M W, czy to grupa Audi, czy to jakieś Francuzy będą, to dobieramy sobie w ten sposób samochód, bo co się liczy w chwili konfliktu? No jeżeli chcesz się ewakuować, jeżeli chcesz się zwinąć z rodziną i tak dalej, no bo nie masz zamiaru albo po prostu musisz się przemieścić, to po pierwsze okej, no nie ma tego paliwa i to jest twój duży problem, ale tu se możesz pozyskać skądkolwiek jakieś paliwo, no bo już wiecie, stary przepracowany olej, no to już będzie mniejszy problem niż czy olej roślinny, no bo kto będzie wykupował olej roślinny na masę? Ty, wiedząc o tym, że e, taka rzecz się dzieje. Teraz korki, wszechobecne korki, przejazdy i tak dalej. No mówi się o prostych terenówkach. Ja jestem zwolennikiem tego, że auta osobowe, auta w kombi, tego typu samochody jak najbardziej gdzieś tam w garażu jak stoją jako drugie, trzecie auto, niech sobie stoją na tym niespokojnym czasie. Mówi się o ach, jakaś G-klasa, e, ciule mule. No dobra, ale G-klasa to w dieslu starym, albo jakiś Jeep w dieslu starym, byleby to na pompie było, czy jakieś auta typu nawet taniej, tania Navara, byleby to w dieslu było. Czemu terenówka? No terenówkę można rozważać pod względem tego, żeby po prostu móc sobie też zjechać z tej ulicy i pojechać bokiem, jeżeli by się działo źle, bo wszystko stoi w korkach. Wyobraźcie sobie Warszawę, gdzie ogłasza się, że no, wybucha wojna i wyobraźcie sobie ten jeden wielki korek, który tam jest od ósmej rano do osiemnastej, a wyobraźcie sobie, że on stoi przez tydzień. No to wtedy faktycznie można zjechać i tak dalej. Natomiast ja jestem zwolennikiem tego, żeby gdzieś tutaj nie popadać w panikę. Ergonomia części. O właśnie. No i powiedziałem Passat B pięć. No głupio powiedziałem, bo Passat B pięć jest konstrukcją, która jest skonstruowana na zawieszeniu wielowahaczowym. Zawieszenie wielowahaczowe cechuje się tym, że poza wysokim komfortem jazdy i prowadzenia niestety też się zużywa, a zatem trzeba do niego mieć części zamienne. Jeżeli mówimy o częściach zamiennych, to już nie potrzebujesz jednego wahacza na stronę, tylko potrzebujesz tych wahaczy wiele. Sama nazwa wielowahacz. Czyli nie bierzemy konstrukcji, które są skomplikowane, jeżeli chodzi o zawieszenia. Dlatego tutaj na przykład coś z rodziny Golfa, na przykład Golf trzy, byłoby albo absolutnie bardzo dobrze wskazane, lub proste terenówki, które też mają takie zawieszenia w takim rozwiązaniu. Małe opony, małe tarcze hamulcowe, małe klocki i bardzo proste silniki. To jest moment, w którym będziemy mogli się poruszać, jeżeli chodzi o tego typu pojazdy. E, pst, taki mały off-top. No właśnie, przykry obowiązek ubezpieczenia samochodu możemy przekuć w zarabianie i ty możesz zarobić. Zatem jak to zrobić? Żeby zarobić i się nie narobić, ubezpieczając auto, wystarczy wejść w link, który masz podany w opisie, do porównywarki ubezpieczeń MUBI. Wprowadzasz dane swoje, swojego samochodu, oblicza ci się składka od najtańszej do najdroższej i uwaga, jeżeli zdecydujesz się na zakup z podanego linku, podanej składki, która już jest naprawdę dość tania, to jeszcze dostajesz bonus sto złotych w ciągu miesiąca wraca tobie na konto nawet na dwa auta. Ale dodatkowo jeszcze masz program lojalnościowy, gdzie dostajesz link polecający i jak ty swoim znajomym e, dasz, żeby kupili z tego linku, to tobie na konto nabija się kasa nawet do dwóch tysięcy złotych. Wszystkie informacje masz w podanym linku, więc można zrobić coś fajnego z przymusu, czyli musimy ubezpieczać, no to zróbmy to mądrze, tanio i z głową. Zaglądaj. I teraz czy terenówka, czy coś, coś innego. No, jeżeli terenówka, to znowu ona ma być nieskomplikowana. To może być Łada. Tylko nie wiem, czy Łady były silnikami diesla. No, Łady były w benzynie. Stasiu mi tutaj melduje. No ale to dobrze, no za-, załóżmy, że nawet jakby paliwo było gdzieś schowane. No to może być Łada, może być prostota, bo nam zależy w pewnym momencie na jednej rzeczy. Jeżeli dochodzi do sytuacji konfliktowej, następuje paraliż, chaos w dostawach, we wszystkim, więc nie ma części. No budzisz się w systemie, w którym nie ma części. Więc taki samochód fajnie, jeżeli masz, to wyposażać sobie jeszcze w garażu. W jakie rzeczy? No, słuchaj, no poza zestawem narzędzi, nie będę reklamował tu swojej nowej walizki narzędzi, ha, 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 no bo ona akurat mało tutaj byłaby, no to jest walizka już raczej do zadań specjalnych, ale tak pierwsza walizka na przykład. Musisz mieć jakąś walizeczkę narzędzi, musisz mieć akumulatorowy kompresorek, żeby dmuchnąć kółeczko i prosty zestaw za trzydzieści złotych, tak wam się tu wyświetla, ten z tym tak zwanym sznurem do naprawiania opon. Dlaczego? A ty podjedziesz na wulkanizację, jak się koło przebije? Podjedziesz na wulkanizację? No jeszcze wiecie, jak od czoła się koło przebije, no to tym zestawem naprawicie, a jeżeli nie, od boku, no to wtedy jeszcze dodatkowo zestaw naprawczy gdzieś tam. Więc jeżeli mówimy o autach, no to grupę aut już znacie, czyli proste auta z prostymi konstrukcjami zawieszenia, z jednostkami opartymi na pompach, bo one przeżarły wszystko, czyli wszystko do ery pompowtrysku. Pompowtrysk jeszcze chwilę na tym pojeździ, Common Rail już <laughs> nie, nie, nie bardzo pojeździ. Czy auta terenowe, czy kombiaki, to, to już od was zależy, co wam się tutaj podoba, czy będziecie chcieli wersję offroadową, czy nie. Natomiast jeszcze wyposażmy to auto. Jeżeli wyposażamy ten samochód, to wyposażmy go w małą walizeczkę narzędzi, zestaw startera na przykład, zestaw, tak jak był od Neo, był zestaw kompresora z starterem i, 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 i nawet tam była latarka i powerbank. To genialne urządzenie było.
My to żeśmy testowali, tak, my to żeśmy, tutaj się wyświetla taka walizeczka, ta Neo kompresorą Powerbank. Myśmy to testowali, ja tym dźwigałem najgorsze auta z najgorszego gnoju, więc coś takiego wam się na pewno przyda. No bo coś w trasie trzeba, trzeba sobie poradzić, naprawić. Zestawy, takie jak co zabrać ze sobą w podróż, jak się jedzie w daleko. Przecież robiłem masę odcinków, że na przykład coś wam walnie w drodze. Potrzebujemy taśmę wulkanizacyjną. Tak, taśmę taką samą wulkanizacyjną, izolacyjną, czarną i do tego na przykład duct tape'a, którym skleimy wszystko. Potrzebujemy ten zestaw narzędzi, w którym też będzie nożyk. Potrzebujemy mieć jakikolwiek scyzoryk. Dlaczego? Wyobraź sobie sytuację, w której jedziesz w trasie, no i nagle gotuje ci się silnik, bo się okazało, że wąż się przetarł, albo że jest mała dziurka w wężu. No z reguły jest na początku albo na końcu, rzadko w środku. Jeżeli jest na początku i na końcu, wysiadasz z samochodu, zdejmujesz ten owy wąż, ucinasz go kawałek i jeszcze tą długością, która była zapasowa, łączysz. Jeżeli dziurka jest na środku, no to co robisz? No robisz to, co powiedziałem, bierzesz sobie wulkanizacyjną, owijasz i to będzie trzymać, to będzie jeździć. Potrzebujesz mieć proste rzeczy, prosty przybornik, który możesz skompletować sobie za pięćset złotych i to jest coś, co poza tym, żeby zastanawiać się, jakie auto mieć, mieć w samochodzie na ten trudny czas. Potrzebujesz mieć wodę zawsze, bo nigdy nie wiesz, gdzie pojedziesz, dokąd pojedziesz i gdzie staniesz. I tak naprawdę tylko i wyłącznie podstawowe rzeczy, które sam w własnym zakresie będziesz mógł naprawić samochód, uruchomić samochód, czy naprawić oponę, czy lewarek sprawdzić, czy masz koło zapasowe. To są takie ważne rzeczy, które powinniśmy zrobić. Kończąc ten krótki odcinek, powiedzmy sobie jeszcze raz w podsumowaniu. Wyposażenie auta, to jest chyba najważniejsze. Nie zmienisz koła w trasie, no bo znaczy nie, nie naprawisz opony w trasie na zasadzie takiej, że pojedziesz do wulkanizatora. Spróbuj naprawić ją sam. Zestaw naprawania sznurem jest prosty. Walizka narzędzi? Oczywiście. W niej kombinerki. Zobacz, trachnął ci przewód hamulcowy. Co robisz z przewodem hamulcowym, jeżeli ci trachnął miękki? Zaginasz go na twardym. Bierzesz sobie ten stalowy przewód, końcówkę, która została, zagniatasz sobie ją i zawijasz. Dzięki czemu masz dalej ciśnienie w układzie hamulcowym. Fakt, na trzech kołach jest bardzo niebezpiecznie. Super, ale jedziesz. Trachnął wąż? Super. No to zmieniasz tak naprawdę, e, izolujesz go. Trachnął jakiś przewód? Izolujesz go. Coś odpadło? Trytytka. Trytka, trytytka. Jakbyś sobie tego nie wolał. Więc to jest coś, co uważam, że powinno być w takim ekwiwalencie naszym samochodowym. I ja na przykład tak w Toyocie wożę. Ja nie jestem gotowy na żadne konflikty, ale potrafię wsiada-, potrafię wsiadać w Toyotę, która ma dwadzieścia sześć lat już teraz, wow. dwadzieścia sześć lat i jechać ze Stanisławem trip Bałkany, nie wiem, sześć tysięcy kilometrów żeśmy zrobili, coś, pięć, między cztery a sześć, nie pamiętam, czy nie chcę was wprowadzać w błąd. Ale ja tam mam i kamizelkę zawsze, żeby była odblaskowa, i apteczkę wysoce rozwiniętą, i różne, różne narzędzia, bezpieczniki, zestaw żarówek. To wszystko, co w trasie może się przydarzyć, czego już potem może nie kupić, bo nie będzie otwarte. Tak, olej, płyn hamulcowy, olej na dolewkę, płyn hamulcowy i mam nawet jeszcze bańkę z płynem Nie tylko do spryskiwacza, ale z płynem, który jest do chłodzenia, czyli chłodniczym. Bo pamiętajcie, kolory nie są ważne. Kolory są tylko po to, żebyście nie pomylili tego z wodą i nie wypili. Więc dzisiaj płyny w technologii hybrydowej już się po prostu miesza ze sobą. Więc te podstawowe rzeczy powinniście mieć. Czyli odsyłam do odcinków, co zabrać z sobą na daleką podróż i to jest przede wszystkim jedna rzecz. I być rozsądnym i zawsze gotowym na to, że może stać się wszystko, ale nie demonizować tego. Bo to też jest, wiecie, dziś w telewizji jest propaganda goniąca propagandę. Jeżeli nie jesteś zgodny z daną opcją i narracją, która się dzieje przez rządzących, no to jesteś onucą. Jeżeli masz inne zdanie, to jesteś onucą. I tak samo było w C dziewiętnaście. Do mnie reklamodawcy pisali, dlaczego ja się na Facebooku wypowiadam i pozdrawiam ministerstwo, albo nie zgadzam się ze szczepionkami, bo uważam, że coś tam. No i co się potem stało? Co się potem stało, jak te wszystkie koncerny miały sprawy pozakładane przez Unię i tak dalej, że się okazało, że ta i ta szczepionka wcale nie zapobiega przenoszeniu się, a tak nam mówiono, nie? Albo że po latach się okazuje, że no mają jednak niektóry efekt taki trochę gorszy dla organizmu, nie? No ale kazano, kazano. Więc też miejcie swoją głowę i zawsze taki mały zestaw survivalowy warto mieć w samochodzie, powiększony nawet o jeden, dwa zestawy racji żywnościowej, którą można jeszcze pozyskać w internecie, tak zwanej wojskowa racja żywnościowa. Tam jest dwa tysiące kalorii trzy. Nigdy nie wiesz, co cię czeka. A termin ważności tam jest po pięć, po sześć, po osiem, po dziesięć lat i jeszcze po tym terminie będziesz mógł. Przydatny odcinek, podaj go dalej. Nieprzydatny, trudno. Sorry, że zawracałem ci głowę. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Linki macie w opisie. Trzymajcie się. Cześć.